To miejsce jest inne od wszystkich, bo schowane jest z daleka od tego głównego centrum miasta i można tu znaleźć wiele miejsc do fajnego spędzenia czasu na sportowo-rekreacyjnie. No i przede wszystkim ten pump track rowerowy, który tutaj został wbudowany, jest naprawdę świetny i warto z niego skorzystać. No i dlatego przyjechaliśmy tutaj z naszym cyklem, aby pokazać, jakie możliwości ma ten tor i co można na nim zrobić.
Górka rekreacyjna wraz z pump trackiem i ze strefą OCR funkcjonują już od kilku miesięcy. Po wielkich trudach udało nam się odebrać od wykonawcy ten obiekt, natomiast jak widać, zaczyna on żyć. Dzisiaj wydarzenie sportowe dla najmłodszych mieszkańców jeżdżących na rowerach, trochę ekstremalnie, ale właśnie ta akcja Nie pompujesz, nie jedziesz, organizowana w ramach środków z Ministerstwa Sportu i Turystyki przez firmę Strefa Sportu wspólnie z miastem Świnoujście, jest dzisiaj właśnie wydarzeniem, które inauguruje wykorzystanie oficjalne tego obiektu.
Cykl Nie pompujesz, nie jedziesz for fun to edycja największego w Polsce cyklu zawodów rowerowych na pump trackach, która ma za zadanie pokazać, jak można rywalizować na torze i co można osiągnąć. Dzisiaj w Świnoujściu mamy około 60 zawodników w różnych kategoriach. Edycja for Fun jest nastawiona w głównej mierze właśnie na najmłodszych dzieciaków, na tych także jeżdżących na biegówkach, aby od najmłodszych lat mogli rywalizować w cyklu i zobaczyć po prostu, co świetnego można na tym torze robić i jak można się na nim bawić. Pod okiem specjalistów, w pełnym zabezpieczeniu, no i z pomiarem czasu, aby też ta rywalizacja była jak najbardziej profesjonalna, ale zawsze w formie zabawy.